Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Witam również Grażynę Potworę.
Witam ponownie, bo to już drugi raz rozmawiamy.
Tak jest, odnieśliśmy, a właściwie odniosłaś ogromny sukces, dlatego że to nagranie, które wcześniej żeśmy sporządzili, zostało zalajkowane przez bardzo wiele osób. Ja to obserwuję, muszę powiedzieć, że naprawdę podziwiam Cię.
No widocznie dobre pytania zadawałeś.
Widocznie dobre odpowiedzi były udzielane na te moje pytania. Połączmy nasze siły dziś, aby porozmawiać w cyklu Lean po polsku na temat TWI standaryzacji, bo te pojęcia są bardzo często mylone.
No niestety są mylone, bo TWI pojawiło się niedawno, mimo że tak naprawdę jest starsze niż...
70 lat temu.
Tak, starsze niż standaryzacja, ale dopiero teraz rozgorzała wielka moda na TWI, renesans i na wyścigi firmy starają się zapoznać z tą metodą. A standaryzacja towarzyszyła nam chyba od lat 90. w Polsce, bo na świecie oczywiście z Toyota gdzieś tam już w 50., a Ford wcześniej zaznajamiał się ze standaryzacją. No więc jest to coś, co jest nam dobrze znane. Jesteśmy już jak wszyscy linowcy są jak stare dobre małżeństwo ze standaryzacją, a TWI jest jak nowa przygoda.
No to jest bardzo ciekawe, dlatego że w internecie znajdziemy oryginalne materiały dotyczące TWI wydane w czasie II wojny światowej, podobnie jak filmy instruktażowe.
No właśnie, bo cała historia TWI zaczęła się od tego, że chłopaki poszły na front, amerykańskie chłopaki, kiedy Japończycy na Pearl Harbor parę bomb spuścili. Wysłano Amerykanów na wojnę, no i ktoś musiał ich zastąpić w zakładach produkcyjnych. No i tym kimś były kobiety i młodzież, no więc trzeba było bardzo szybko ich przygotować, żeby sprostali wymogom firm produkcyjnych, a trzeba jeszcze wiedzieć, że w czasie II wojny światowej Stany Zjednoczone były zapleczem gospodarczym dla Europy, która męczona była przez pożogę wojenną, więc w zasadzie patrząc dookoła świata, tylko Stany mogły produkować na potrzeby wojenne i aprowizacyjne. Tym bardziej były potrzebne podwójne szeregi kobiet i młodzieży. No więc zebrano, mówiąc krótko, grupę osób, które miały dobre opinie jako zarządzający, jako pedagodzy, jako ci, którzy mają dobre relacje z pracownikami, świetnie się z nimi dogadują, ci, którzy potrafią organizować pracę. Zamknięto ich na jakiś czas, no i wypluło z siebie to towarzystwo właśnie TWI, które w niezmiennym kształcie, to jest właśnie fajne, że TWI nic się nie zmieniło od tamtych czasów do dziś. Odkryte na nowo najpierw przez Toyotę już dobre kilkadziesiąt lat temu, natomiast Toyota się tym specjalnie nie chwaliła, że to jest TWI. Wszyscy myśleli, że to jest jakiś sposób uczenia pracowników, który Toyota praktykuje i nikt się nie opatrywał tych korzeni.
Natomiast bodajże 10 lat temu znów w Stanach nastał renesans i odkryto ponownie te stare, już zakurzone podręczniki, które zarzucono po II wojnie światowej, no i wszyscy szaleją na punkcie TWI. W Polsce też.
No fajnie. Standaryzacja. Potrzebne czy nie? Po co standaryzować i czy ustrzeże nas przed wszystkimi błędami?
Standaryzujemy, generalnie w Leanie mamy takie dwa oblicza z punktu widzenia pracownika. Wyobraź sobie, że jesteś takim pracownikiem w firmie, która wdraża Lean i zauważ, że z jednej strony, jeśli lubisz stabilność, stałość, jeśli nie lubisz zmian, a jest takich ludzi dużo, szczególnie wśród takich pracowników, operatorów pierwszoliniowych, wówczas standaryzacja jest Twoim marzeniem, bo masz dokładnie opisane w najmniejszym szczególe, który guzik, w którą stronę przekręcić, o ile milimetrów trzymać jakąś tam narzędzie nad montowanymi elementami, czy gdzie przesunąć, jak wyglądają standardy jakości. Wszystko jest napisane i jeśli się tylko tego wyuczysz, świetnie się czujesz. Ale z drugiej strony, ta druga strona Lean to ciągłe zmiany. To to, że lider to jest ktoś, kto powinien status quo kwestionować, cały czas przychodzić, kwestionować, zadawać niewygodne pytania, out of the box, wszystkie te hasła gdzieś tam szumią w głowach pracowników. Jeśli tylko ktoś ma ochotę i z kolei nie jest kimś takim, kto lubi powtarzać, no to ma okazję. Warsztaty, jakieś tam PDCA, problem solving, zmiany mniejsze i większe. I żeby z tego wszystkiego, właśnie z tej drugiej części, z tej zmiennej części nie powstał jeden wielki chaos, w którym się utopimy, już nie wiemy, która wersja obecnie obowiązuje, która zmiana być wprowadzona, która nie. Więc ta standaryzacja jest potrzebna. Jak na tych rysunkach bardzo często, jak klikniecie w Google i z hasłem standaryzacja, to pokaże Wam się taki bardzo charakterystyczny rysunek klina, który blokuje toczącą się kulkę i blokuje je, żeby wszyscy tak wiedzieli, że w tym momencie tak mamy robić.
Żeby się nie stoczyła.
A czy pamiętasz może, jaka jest definicja standardu? Zawsze o to pytam studentów.
Zaległa cisza.
<laughs> No co to jest standard?
Coś, co jest powszechnie uznane i przestrzegane, no tak zdroworozsądkowo myśląc.
No zdroworozsądkowo zbliżyłeś się do definicji standardu, która składa się z takich dwóch części. Z jednej strony, że to jest najlepiej i najkrócej powiedzieć, to jest najlepszy znany nam obecnie sposób wykonywania danej rzeczy.
Coś jak dobra praktyka inżynierska. Jakieś widziałem urządzenie, które zostało zrobione, rozmawiam z fachowcem, on mi mówi, wpisz, Sławek, w dokumentacji, że zostało zrobione z dobrą praktyką inżynierską. Ja mówię, co to w praktyce znaczy, bo ja nie wiem. No tu chodziło o certyfikację dla CE. No to jest właśnie to.
Tylko pamiętaj, tam jest takie jedno słówko, które jest jakby zadziorkiem w tej gładkiej powierzchni, mianowicie najlepszy znany nam obecnie sposób. Czy czujesz, że tam jest jakaś dziura, że to świadczy, że to nie jest na zawsze?
Ja wiem, o co tutaj chodzi. Kaizen, kaizen, kaizen.
Tak, to jest właśnie, to są takie małe drzwiczki, które są w każdym standardzie, które prowokują nas Że na razie uważam, że to jest naprawdę dobre, natomiast
Czy ten standard powinien być stały, czy też zmienny?
ma być zmienny. I właśnie te drzwiczki wzywają nas do tego, żeby cały czas kwestionować standardy, robić eksperymenty, czyli patrzeć, jakie są problemy w związku mimo standardu albo w związku ze standardem, próbować dociekać przyczyn tych problemów, próbować generować rozwiązania, potem eksperymenty, czyli druga ćwiartka PDCA, wdróż na próbę, sprawdzamy i potem znów albo standaryzujemy, a piać od nowa wracamy do eksperymentów z rozwiązaniami, czy jeszcze wcześniej do zastanawiania się, co by tutaj zmienić. No i tak się toczy właśnie życie. To są jak yin i yang, te chińskie znaki. Jedno bez drugiego żyć nie może, mimo że są przeciwieństwami.
Dobrze. Jak standaryzować? Sporządzanie instrukcji dla skomplikowanych procesów jest męczące i czasochłonne. Czy konieczne?
Generalnie standaryzacja pracy prędzej czy później, szczególnie w firmach, w których wiele osób wykonuje daną pracę, no opiera się na tych instrukcjach. Jest to nużące, męczące, natomiast są standardem, że tak powiem. Na razie nie wymyśliliśmy niczego lepszego niż zrobienie instrukcji, no plus jeszcze dobre metody szkolenia w oparciu o te instrukcje.
No, ale ja tutaj troszeczkę podbieram cię, dlatego że chciałem porozmawiać o tych równoważnikach zdań. Tutaj czym się różni APP od SOP-u na przykład? W ogóle co to jest to APP, ktoś by zapytał. I SOP.
No, to już wkraczamy teraz w szczegóły różnic między TWI a standaryzacją pracy. Generalnie chciałabym powiedzieć, że rozmawiamy teraz tylko o pierwszym module TWI, bo TWI to są jeszcze kolejne moduły, takie jak doskonalenie metod pracy, czy jest też moduł relacje z pracownikami, wystandaryzowane do bólu zresztą, ale bardzo skuteczny. Natomiast my rozmawiamy o instruowaniu pracowników w pierwszym module TWI, który jest często mylony właśnie ze standaryzacją pracy. Natomiast ten moduł TWI dotyczy tego, w jaki sposób szybko, skutecznie i bezpiecznie uczyć pracowników nowych rzeczy, nowych standardów. To jest, moim zdaniem jest to uzupełnienie standaryzacji. Tu mamy nowy standard, który właśnie powstał. Ludzie, którzy nie lubią zmian i których znowu po raz 638 w tym miesiącu trzeba powiedzieć, że będą robić coś inaczej, lepiej. No i jak to zrobić, żeby szybko nabyli nowe umiejętności? I tu przychodzi z pomocą TWI, które jest jakby sposobem, w jaki instruktorzy przełożeni, bo to w ogóle TWI zawiera, to jest bardzo ciekawa metoda, bo ma jeszcze swój język i taki troszeczkę anachroniczny, kiedy się czyta podręczniki TWI, na przykład słowo przełożony jest tam taką wyboldowaną czcionką wybite i przełożony to jest każda osoba, która szkoli innego człowieka. To może być nawet zwykły operator, który jest na czwartym poziomie matrycy kompetencji i w tym momencie on jest już tym przełożonym, który uczy pracownika i robi sobie APP. Dochodzimy teraz do APP, w arkusz podziału pracy. Jest to nic innego jak ściąga dla tego, który szkoli i dla innych, którzy szkolą z danego standardu na przykład. Nie mylić z SOP-em, ze standardem operacyjnym, który jest no, tą solą ziemi czarnej, czyli to są te właśnie dokładnie wypisane aktywności, czynności ze strzałkami, obrazkami, na którym w mega dokładny sposób opisuje się łącznie z czasem. To też wyróżnia właśnie SOP. W SOP-ie zawsze jest czas, w jakim powinien operator standardowo wykonać daną czynność. APP tego nie ma.
Dobrze. I teraz takie pytanie dlaczego, które jest używane często w przypadku osób zajmujących się leanem. Bez tego pytania żyć nie można. Okazuje się, że kiedy sporządzałem taką instrukcję dla pracownika, to właśnie pytanie dlaczego było dla mnie najbardziej kłopotliwe. Po co chcemy mówić o tym dlaczego, kiedy piszemy instrukcję?
Ponieważ mamy XXI wiek i no, jak praktykuję już uczenie ludzi na produkcji od kilkunastu lat, a mogłabym się porównać do kogoś, kto to praktykuje od kilkudziesięciu lat, ludzie się zmienili. Dzisiaj nawet na stanowiskach operatorów nie spotka się już ludzi, którzy są niepiśmienni, którzy skończyli 4 klasy podstawówki, którzy są, jak mówiąc językiem potocznym, niekumaci. Ja często spotykam nawet osoby z wyższym wykształceniem. No, jakość tego wyższego wykształcenia bywa różna, natomiast tego typu osoby, czyli współczesny pracownik pracujący na produkcji, to są ludzie, którzy lubią wiedzieć, dlaczego coś robią. I jeśli znają przyczynę, dla którego na przykład ostatnio miałam takie, tworzyłam APP, dotyczyło to mycia filtrów i żeby umyć ten filtr, to na końcu trzeba było przykręcić taką blaszkę, która ten filtr trzymała. No i jedną z wskazówek do owego przykręcenia, czyli to, czego uczymy takiego nowego pracownika, to było to, że należy tak jakby na skos prawy górny śrubkę dokręcić i lewą dolną, ale tak nie do końca, a potem znowu na krzyż lewą górną i prawą dolną, ale nie do końca. Dlaczego? Ponieważ jeśli dokręcimy najpierw górną lewą i górną prawą, no to tak naprawdę nam się to do końca nie złączy i ten filtr nie będzie trzymał, może tam się dostać to, co jest filtrowane pomiędzy filtr a naczynie i Cała operacja może się nie udać. Czyli jeśli znamy te straszliwe skutki, które spowoduje to, że nie zrobimy właśnie tak, jak mamy zrobić, wówczas po pierwsze, znowu jako psycholog tutaj powiem, łatwiej zapamiętamy to, czego się mamy nauczyć, to ułatwia zapamiętywania, a po drugie z większym przekonaniem i zaangażowaniem będziemy robić tak, nie będziemy kombinować z przykręcaniem śrubek najpierw górnych, potem dolnych, bo już wiemy, że dlaczego należy przykręcić na krzyż.
To jest wszystko jasne w tej chwili. Niejasne jest tylko to, co dzieje się dalej. Ja jako inżynier sporządziłem takie instrukcje, aby pracownik mógł fleszować pewne płytki. Owszem, pierwsze moje przeszkolenie dało dobry rezultat. Pracownicy siedli, zaczęli robić. Drugiego dnia przyszedłem, instrukcja leżała na boku, nadal musiałem tłumaczyć, ale po tygodniu, kiedy wykonywaliśmy tą czynność ponownie, okazało się, że ta instrukcja gdzieś zaginęła, mimo że została wysłana do brygadzisty. Jednym słowem, ciągle musiałem tłumaczyć pracownikom to samo, a w dodatku instrukcje zaginęły. Jak zmusić ludzi do przestrzegania standardów?
A to mówisz o instrukcji będącej o APP czy o standardowym procedurze operacyjnej?
SOP.
O SOP-ie. No, jak zmusić? Zmusić, nikogo się do niczego nie zmusi, szczerze mówiąc. Znowu, rola lidera. Jeśli ty jesteś liderem, czyli może nie inżynier procesu, natomiast lider tego człowieka, jedną z takich powinności lidera jest spędzanie czasu na gemba. Ile tego czasu powinno się spędzać? 50% i więcej. Toyota Kata, odsyłam do lektury, która o tym mówi. I w czasie tego spędzania czasu to nie jest tak, że będziemy sobie dłubać w nosie czy oglądać sufit, tylko obserwujemy dokładnie, co robią ludzie. Jeśli obserwujemy i widzimy, że coś nie jest zgodne z standardem, to wtedy też nie przychodzimy, nie opierdzielamy tych biednych pracowników, tylko zadajemy pytania i gryziemy się w język o pytania typu na przykład, powiedz mi, czy to, co robisz, czy ty pamiętasz, czy był jakiś standard na tą operację, którą, nie wiem, teraz wykonujesz. Czyli dowiadujemy się, czy on w ogóle pamięta, że jest standard. Jeśli powie tak, tak, pamiętam, było coś. To w takim razie według tego standardu to jak, w prawo czy w lewo trzeba tą wajchę? Zadajemy już konkretniejsze pytanie, czyli wiemy, że pracownik ma świadomość standardu i potem schodzimy o schodek dalej, próbujemy się dowiedzieć, czy pamięta, jaki był w ogóle standard. <laughs> Jeśli pamięta, to w tym momencie możemy kolejne pytania zrobić, co się dzieje, że nie możesz tego według standardu robić, bo może jest coś takiego, co mu w tym przeszkadza. Czyli dalej nie atakujemy, tylko dowiadujemy się i czasami się okazuje, że nie wiem, coś tam mu się zapomniało, bo jest rozproszony, Albo zdekoncentrowany dzisiaj, ale może się okazać, że ten standard nie do końca był taki, jak powinien być i będzie to okazja dla nas, dla liderów, żeby znowu ten standard zmieniać, bo pracownik odkrył coś, co może nas wybić trochę z rytmu. Także jeśli menadżerowie, liderzy, szczególnie ci bezpośredni przełożony, spędzają czas za komputerem, za biurkiem, na zebraniach, spotkaniach, robiłam czasami fotografię dnia liderów w zakładach produkcyjnych, no to niestety z tym byciem na gemba jest bardzo kiepsko. A jeśli nie ma bycia na gemba, no to nie ma przestrzegania standardów. Krótka piłka.
Mam nadzieję, że ta nasza rozmowa poda interesujące informacje dla wszystkich tych osób, które są zaangażowane w instruowanie oraz w tworzenie instrukcji dla pracowników. Chciałbym również podziękować słuchaczom za to, że zostają z nami, że są z nami i za te wszystkie lajki, których udzielili Tobie,
No dziękuję za każdy z lajków, jestem zachwycona.
doceniając Twoją pracę. No właśnie, ja też jestem zachwycony, mówiąc szczerze, masz ogromne branie.
No to nie wiem, te kilkanaście to nie jest znowu takie chyba ogromne branie, ale i tak się cieszę z każdego.
To dla kobiety komplement.
<laughs> No to przyjmuję go i w takim razie zachęcamy do interesowania się Lean, do słuchania i zadawania pytań.
Do zadawania pytań, a my będziemy mogli w przyszłości opracować nowe, ciekawe nagrania, odnosząc się już właśnie do Waszych konkretnych problemów z życia. Dziękuję bardzo, Sławomir Szczepaniec.